Cześć! Dzisiaj wykonamy krótki zestaw ćwiczeń do rozruszania pleców, kręgosłupa, ale też trochę bioder po pracy siedzącej. Ale zanim zaczniemy, to sobie rozluźnij kolana, czyli nie stój na przeprostowanych, zostaw je luźne. I daj sobie chwilę na sprawdzenie, jak się czujesz w tym momencie, czyli na takie zatrzymanie, spokojny oddech i zauważenie fizycznych odczuć z ciała. Czy czujesz gdzieś jakieś napięcie, jakiś dyskomfort? A może gdzieś jest luźno i przyjemnie? Daj sobie chwilę na takie sprawdzenie, co na ten moment w ciele, zostawiając luźne kolana i oddychając. Jeżeli potrzebujesz trochę więcej czasu, włącz sobie pauzę. I teraz rozruszamy miednicę, zostawiając luźne kolana, a nawet trochę mocniej zgięte. Podwiń miednicę i rozluźnij, czyli tak jakbyś chciała nasikać na sufit. Wydech, podwiń, wdech, rozluźnij. Tylko nie rób tego maksymalnie tak, żeby wygiąć wszystko, tylko delikatnie, w takim zasięgu 50% tego, co możesz, jednocześnie aktywując pośladki i zbliżając spojenie łonowe do pępka. Wydech, podwiń, wdech, rozluźnij, próbując nie robić tego kolanami, tylko samą miednicą. I pamiętaj, 50% swoich możliwości, nie więcej. Wydech i wdech. Wydech i wdech. Jeszcze raz. I dołóż do tego cały kręgosłup, czyli z wydechem zrób taki koci grzbiet na stojąco, podwiń miednicę, opuść głowę, zaokrąglij plecy. Wdech, otwórz. Możesz do tego też dołożyć ręce. Wydech, zamknij. Wdech, otwórz. I zamykając, napnij pośladki i brzuch, spojenie łonowe do pępka. Wdech, otwórz, ale nie tak, że totalnie wszystko puszczasz i też nie przeprostowuj kolan. Wydech i wdech. Czyli przy tym wdechu, przy otwarciu też sprawdź, ile jest dla Ciebie wygodne, ile jest wygodne dla lędźwi, żeby nie robić też tego na siłę. Ani w jedną, ani w drugą stronę. Zachowaj barki daleko od uszu. I jeszcze raz wydech, zamknij.
Wdech, otwórz. Ok, i teraz zrolujemy kręgosłup do podłogi, zostawiając kolana luźne. Zaczniemy od szyi. I jak poczujesz, że gdzieś jest napięcie w kręgosłupie, wokół kręgosłupa, to się zatrzymaj na 1-2 oddechy, żeby troszeczkę rozluźnić. Czyli wciągnij sobie brodę i powolutku kręg po kręgu opuszczaj się. Jak poczujesz jakieś napięcie wzdłuż kręgosłupa, zatrzymaj się, zrób 1-2 oddechy, możesz też sobie westchnąć. I potem powolutku pójdź dalej. Oczywiście tych zatrzymań może być trochę więcej. Spróbuj też przynajmniej z jakieś takie 2 zatrzymania po drodze sobie zrobić, nawet jeżeli nie czujesz jakiegoś dużego napięcia. Ale też z taką uważnością, żeby móc zauważyć, jak się czuje twój kręgosłup. I cały czas kolana zostają luźne. Nie przeprostowuj kolan. Jak już dojdziesz na sam dół, oczywiście, jeżeli jeszcze nie doszedłeś, to sobie powolutku zrób, ale jak już doszedłeś, to sprawdź, czy można głowę luźno puścić. Spróbuj pomachać głową na tak, na nie. Trochę pomachać całym tułowiem. Cały czas mając luźne kolana, czując, że stoisz na stopach, na całych stopach. Ok. I zegnij nogi, chwyć się podłogi i odłóż prawą nogę do tyłu. Zgiętą, lewa jest z przodu pod kolanem. I najpierw odepchaj się od nóg, tak żeby nie wisieć byle jak, delikatnie się odepchaj. I znowu popracujemy miednicą, czyli wydech, podwiń miednicę, wdech, rozluźnij. Wydech, podwiń, angażując brzuch i pośladki. Tak naprawdę głównie prawy pośladek. Zaciśnij prawy pośladek, spojenie łonowe do pępka i rozluźnij. Wydech, wdech. I dołóż do tego ręce i opuść. Jeżeli wygodniej Ci jest z wdechem podnosić ręce, to też jest ok. Tylko pamiętaj o tym podwinięciu miednicy i o tym, żeby jakoś specjalnie tutaj nie puszczać biodra w bok, żeby się odpychać od nóg. Jeszcze dwa razy. Barki daleko od uszu. I teraz jak zostawisz ręce u góry, skręć się w lewą stronę, rozchylając ręce na boki, wróć do góry i dopiero opuść ręce w dół. Czyli unieś ręce, podwiń miednicę, skręć się w stronę lewej nogi, unieś ręce do góry, opuść ręce, ale nie puszczaj całkowicie miednicy, nie żeby, ważne, żeby nie opadło biodro w bok. Jeszcze dwa razy. Unieś ręce, podwiń miednicę, skręć się w bok, unieś ręce do góry, opuść. I jeszcze raz unieś, skręć, Unieś, opuść i zamień nogę na drugą, czyli klęknij na lewej, prawa noga z przodu, lewa stopa leży gładko, nie kładź jej w ten sposób, bo przy okazji napniesz przód uda, chyba że rzeczywiście ta pozycja jest bolesna, to wtedy możesz sobie zadrzeć, ale dąż do tego, żeby ona mogła leżeć płasko, prawe kolano nad piętą i najpierw odepchaj się od nóg i podwij miednicę i rozluźnij. Czyli najpierw sama miednica. Chcesz nasikać na sufit. Z wydechem podwijasz, wdech rozluźniasz. Poczuj, że angażujesz do tego lewy pośladek i zbliżasz spojenie łonowe do pępka, tak żeby też dół brzucha zaangażować. Wydech i wdech. Jeszcze raz. I dołóż do tego ręce. Możesz unosić ręce z wydechem, tak jak było przy podwijaniu miednicy, ale jeżeli Ci jest wygodniej z wydechem, też możesz to zrobić, jeżeli tylko będziesz podwijać miednicę do tego. I angażować brzuch i pośladek. Barki daleko od uszu. Też pilnuj, żeby się jakoś specjalnie nie wygiąć do tyłu. Zostajemy w wyproście, trochę w takim odepchnięciu od nóg. Ale wszystko robimy na takie maksymalnie swoje 50%. Nigdzie nie ciśniemy na siłę, nie robimy nigdzie 100% swojej możliwości. To ma być taki lekki ruch. Ok, i zostaw ręce u góry. Skręć się w prawo, rozłóż ręce, unieś do góry i opuść. Jeszcze unieś, odepchaj się od nóg, skręć, żeby tu oddychać. Oddychaj swobodnie i po prostu oddychaj, nie wstrzymuj oddechu. Skręć się. Unieś barki daleko od uszu, czyli mamy długą szyję. Jeszcze dwa razy. Podwiń miednicę, unosząc ręce, zaciśnij pośladek, zaktywuj brzuch, skręć się, unieś, opuść i jeszcze tylko raz. Unieś ręce, podwiń miednicę, skręć, podnieś, opuść i przejdź już do siedzenia na piętach i ręce do przodu, opuść głowę w dół, rozluźnij plecy. Jeżeli Ci jest wygodniej, możesz rozłożyć szerzej kolana, żeby tułów się zmieścił między nogami. I delikatnie poruszaj miednicą, tułowiem na boki. Tak się troszeczkę pomość, <laughs> spróbuj się umościć w tej pozycji. Ok, i następnie przełóż ręce po prawej stronie maty. Lewą rękę wydłuż mocniej. Lewym pośladkiem zbliż się do lewej pięty i trochę wypchnij też lewy bok w bok. Lewy bok w lewą stronę. I skieruj parę oddechów właśnie do lewego boku.
Spokojnie oddychając, możesz co jakiś czas sobie westchnąć, ziewnąć. Okay. I to samo na drugą stronę. Czyli tym razem jesteśmy po prawej stronie, po lewej stronie maty, prawa ręka jest mocniej wydłużona, prawy pośladek idzie do prawej pięty, prawy bok delikatnie przesuwamy w prawą stronę, ale tak, żeby to było takie wydłużenie, ale nie bolesne. I skieruj kilka oddechów w prawy bok. Tak, żeby z prawej strony żebra się troszeczkę pootwierały przy oddechu, ale to też nie jest jakiś głębszy oddech niż normalnie. To jest taki po prostu twój normalnej głębokości oddech, tylko skierowany w konkretne miejsce. Ale westchnienie co jakiś czas jest jak najbardziej mile widziane. Ok, i powolutku się podnieś. Powoli też się podnieś do stania. Jeszcze na koniec się poprzeciągaj w różne strony. I plecami, i nogami ziewnij sobie porządnie, ale tak głośno, z otwartą paszczą. I znowu daj sobie chwilę na sprawdzenie, jak teraz się czujesz. Co teraz w ciele? Czy są jakieś inne odczucia, czy takie same? I to tyle na dzisiaj. Bardzo dziękuję za wspólne ćwiczenia. Jeżeli chcesz więcej tego typu nagrań, tej długości, ale i dłuższych i również bardziej dynamicznych, to serdecznie zapraszam Cię na platformę Body Restart. Link do wszystkich informacji znajdziesz pod nagraniem. I do zobaczenia w kolejnym nagraniu. Pa, pa!